Tekken sześć to była pierwsza gra z serii, w którą miałem przyjemność zagrać. To było stosunkowo niedawno jakoś. Ta gra wyszła siedemnaście lat temu, o mój Boże. Lecz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jak jest Tekken osiem, obecnie gram głównie Hwoarangiem, Haura, Haura, nie wiem jak to się wymawia. I wygląd tej postaci troszeczkę się zmienił. Mamy ten strój i ten strój. Co prawda mogło być gorzej, ale ja zapamiętałem Hwoaranga w ten sposób i troszeczkę się rozczarowałem, gdy w menu kustomizacji, przebierania postaci nie znalazłem żadnej części stroju, którą zapamiętałem. Co zrobiło Bandai Namco? Zapytacie pewnie. Mikrotransakcje. Żebym był w posiadaniu O G stroju Hwoaranga, muszę wydać około dwadzieścia złotych, co jest absurdalne. Powiedzcie mi, kto w grze komputerowej wydawałby niepotrzebnie pieniądze na wygląd jakiejś postaci? Nie możemy tego wspierać, dlatego na tym kanale nie wydamy ani złotego. O kurde, mirror matchup. Pyk! A.
Nope.
<laughs> A! A! Nie! <laughs> Cyk! Jest! <laughs> Oj! Zmaściłem.
Nope.
Oj, oj, oj. Dobrze. A nie! Proszę, zostaw mnie! No nie gadaj! Pięknie! Pyk! Uuu. Siema, to ja, wasz wspaniały Sajanek. Pragnę tylko powiedzieć, że jeżeli podoba ci się ten film, zostaw like, zostaw suba, zostaw miły komentarz, wbijaj na moje socjale. No i to tyle, nie zatrzymuję was, lecimy dalej z filmem. Elo! Pyk! O! Pykens? Oj, oj, oj! Nie! Źle klikłem! Pyk! Jest, K O. No, trochę jest. Ach! Trochę jest napinka, nie będę wam kłamał. Okej? A idź. Pyk! A, lołem zaatakował! Kurde. Nie! Zły przycisk znowu! Nie! Błagam, litości! Mam cię! Mm.
Jak? No, G G. Jak może zauważyliście, od poprzedniego odcinka podniosłem się o dwie rangi. No i właśnie byłem w dobrej pasie i myślałem, że uda mi się do czerwonych rang dotrzeć w tym odcinku. No nie można mieć wszystkiego, tak? No! No jak? No, bo kurwa mać! No, wiedziałem, że to w końcu nadejdzie. Kolego? No właśnie mi coś kurwa nie pasowało! Jaki śmieć! O! Pięknie. Nie! To jest kurwa! Ho! <laughs> No nie! U! Jest! Let's go! Gdzie? Wypieprzaj. Pyk! No nie! Nie! No przecież wcisnąłem Rage Arta! Wcisnąłem Rage Arta! Wcisnąłem Rage Arta! O! Nie! Dobra, pyk! Speszyłem! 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 U, u, u! Siu!
Nope.
O, nie! Nie! <laughs> Fucking shiten! Dodge. Kurwa. Kurwa.
Watch out, watch out, watch out, watch out!
Sidestep. Pięknie! Gościu przejechał po mnie walcem normalnie. Wjechał się tutaj tańcem. Twój stary jest obsrańcem. Iś. O, o. <laughs> S. Łos! <laughs> O! Ajajaj. Pyk, pyk. Uuu, aż zlagowało. Dobranoc. Mamy naszą rangę. Ech, czyli wracamy do początku tego odcinka. No i gościu skancelował. Ja pie...